24 wystawców przedstawiających 39 zawodów wzięło udział w szóstej edycji Nocy Zawodowców organizowanej przez Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie. Tegoroczne wydarzenie odbyło się 6 października w Zespole Szkół Technicznych imienia generała profesora Sylwestra Kaliskiego w Turku i zostało objęte patronatem marszałka województwa wielkopolskiego Marka Woźniaka. Celem przedsięwzięcia jest popularyzacja kształcenia szkolnictwa zawodowego, branżowego i technicznego wśród uczniów klas ósmych szkół podstawowych.
Dzisiejsza impreza Noc Zawodowców to impreza, w której spotykają się podmioty uczeń, nauczyciel, rodzic, a przede wszystkim pracodawca, rzemieślnik. I w ramach tej imprezy młodzież, jak i rodzice mają możliwość bliższego kontaktu właśnie z pracodawcami, z rzemieślnikami, żeby nabyć informacji, co wiąże się z poszczególnym zawodem i też żeby młodzież mogła się ewentualnie ukierunkować, jeżeli gdzieś tam jeszcze waha się i zastanawia, co dalej z sobą w życiu robić. Aczkolwiek ta impreza ponadto pozwala promować zarówno zawody rzemieślnicze, też zawody branżowe, jak i zawody technikalne. Jest to zarówno promocja właśnie dla szkoły, jak i promocja dla pracodawców, u których nasi uczniowie odbywają nauki związane chociażby z praktyczną nauką zawodu, jak i z realizacją praktyk zawodowych, odpowiednio w szkole branżowej czy w technikum.
Wszystko wskazuje na to, że jest to inicjatywa ze wszech miar trafiona, dlatego że zainteresowanie ze strony młodych ludzi, które tu obserwujemy chociażby w dniu dzisiejszym, wskazuje na to, że to jest właśnie potrzebne po to, żeby mogli rzeczywiście poznać ofertę kształcenia zawodowego w każdym wymiarze, no i świadomie podejmować decyzję, jednocześnie właśnie ukierunkowaną decyzję, która jest również i podyktowana możliwościami zachowań na rynku pracy.
Od lat inicjatywa cieszy się dużym zainteresowaniem.
Kolejna szósta edycja Hub Zawodowy jest organizowana w tej szkole z tej prostej przyczyny, że jest to kolejny powiat, w którym jeszcze nie byliśmy z naszym eventem, tak, Noc Zawodowców. Stąd Turek. Mam nadzieję, że za rok będziemy mieć kolejny powiat również w jakiś sposób zainteresowany organizacją tej Nocy Zawodowców. Natomiast na chwilę obecną, z uwagi na to, że to jest jedna z dwóch szkół na terenie powiatu tureckiego, która ma bardzo wysoki poziom kształcenia, ma dobrze wyposażone pracownie, które przygotowują do zawodów młodzież. Stąd ten pomysł, żeby właśnie w Turku, gdzie jest duże skupisko również i młodzieży, i również osób, które są zainteresowane kształceniem, a mam na myśli również przedsiębiorców, tak ażeby połączyć zarówno kształcenie z tą praktyczną sztuką odbywania praktyk Właśnie u tych przedsiębiorców.
W gronie zaproszonych gości znaleźli się m.in. poseł na Sejm RP Leszek Galemba, wicemarszałek województwa wielkopolskiego Wojciech Jankowiak, radna piątej kadencji Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Anna Majda, naczelnik Wydziału Oświaty w Turku Błażej Maleta, naczelnik Wydziału Organizacyjnego i Nadzoru Departamentu Edukacji i Nauki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego Jolanta Kamzela-Czub, Marek Skoraszewski, prezes Wielkopolskiej Izby Rzemieślniczej w Poznaniu, prorektor ANS Karina Zawieja-Żurowska, Jerzy Kurzawa, zastępca burmistrza Turku, Jarosław Jankowski, dyrektor Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Koninie, Damian Brzuska, prezes Tureckiej Izby Gospodarczej, lokalni przedsiębiorcy oraz Mariusz Seńko, radny powiatu tureckiego, a także były dyrektor Zespołu Szkół Technicznych w Turku. Podczas wydarzenia został on uhonorowany medalem Zasłużony dla rozwoju Wielkopolski. Chlubą ZST w Turku jest pracownia procesów automatycznych, która została zrealizowana we współpracy z marką Siemens.
Tą pracownię żeśmy pozyskali właśnie we współpracy z firmą Siemens w ramach realizacji projektów. Jest to pracownia właśnie, która pozwala naszej młodzieży w warunkach, bo to jest istne, są warunki laboratoryjne, które mają swoje odzwierciedlenie później w zakładach produkcyjnych jako właśnie te warunki rzeczywiste. Więc tu młodzież nabywa tych umiejętności związanych z wykonywanym zawodem w warunkach laboratoryjnych u nas w szkole, a później spotyka się w warunkach rzeczywistych z tą samą linią produkcyjną i tym samym jest łatwiej im realizować właśnie poszczególne zadania i rozwijać swoje umiejętności.
Uczniowie szkół podstawowych podczas Nocy Zawodowców mieli okazję zwiedzić nie tylko pracownię procesów automatycznych, ale również m.in. pracownie CNC, Cisco, robotyki czy mechatroniki. Podczas Nocy Zawodowców młodzież wzięła udział w konkursie Ten zawód brzmi znajomo. Dla laureatów przewidziano atrakcyjne nagrody. Przy okazji Nocy Zawodowców nie zapomniano również o celach, które przyświecają działalności Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego, m.in. tworzenia nowych kierunków kształcenia adekwatnych do zapotrzebowania na rynku pracy.
W tej chwili jesteśmy na końcowej fazie opracowania strategii kształcenia zawodowego w subregionie konińskim i również mieliśmy konsultacje tutaj na terenie Turku, na terenie powiatu i rzeczywiście to łączenie zarówno nauki z praktyczną nauką odbywania zawodu, czy uczenia się tego zawodu u przedsiębiorców jest na wysokim poziomie. Szkoła skądinąd też braliśmy udział w innym projekcie, co prawda, Ale również ma pewne osiągnięcia, jeżeli chodzi o przyjmowanie uczniów i wysoki poziom kształcenia zawodowego u przedsiębiorców, ale również i w szkole.
Centra Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego współpracują z wieloma instytucjami, m.in. z izbami rzemieślniczymi czy uczelniami wyższymi.
Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie, inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu, to jest w ogóle jedyna taka instytucja działająca na terenie całej Polski. Bardzo sobie cenimy współpracę z centrami, dlatego że dzięki temu pozyskujemy również pracowników młodocianych, którzy znajdują potem możliwość nauki w zakładach pracy rzemieślników Wielkopolski. Uważam, że tego typu przedsięwzięcie jak dzisiejsze, czyli Noc Zawodowców, jest najlepszym przykładem tego, w jaki sposób należy w sposób nowoczesny pozyskiwać adeptów, właściwie kandydatów do nauki zawodów w rzemiośle.
Widzimy duże zainteresowanie. Bardzo często młode osoby pytają się, co mamy na naszym stanowisku. Przywieźliśmy dzisiaj na nasze stanowisko dwa urządzenia. Jeden to jest robot inspekcyjny, który jest wykonany przez studentów Koła Naukowego NOT. Są to studenci z kierunków automatyka i robotyka, mechanika i budowa maszyn i również zarządzanie inżynierii produkcji.
Wydarzenie takie jak Noc Zawodowców sprzyja nawiązywaniu współpracy z różnymi instytucjami na wielu płaszczyznach. Dzięki wsparciu ze strony CWRKDiZ możliwy jest kontakt ze środowiskiem rzemieślniczym, co sprzyja powiększaniu ilości miejsc odbywania praktyk oraz pozyskania potencjalnych pracodawców dla uczniów, uzyskania wiedzy na temat deficytów w zawodach oraz umożliwia tworzenie nowych kierunków i przedmiotów. Następna Noc Zawodowców już za rok, tym razem w Zespole Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie.